Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, dziś szybki rzut okiem na ten oto okręt. To jest lotniskowiec tieru dziesiątego Nakhimov, radziecki lotniskowiec. Zrzućmy sobie okiem na rozmieszczenie pancerza. Tutaj mamy dziewiętnaście milimetrów, tu mamy sto dwadzieścia pięć i sto dwadzieścia pięć. Pancerz czołowy cytadeli dwieście trzydzieści milimetrów. No tu na boku to wygląda to słabo, ta cytadela jest wysoka, bardzo łatwo ją trafić. Także jeżeli ten okręt zostanie złapany bokiem, to bardzo szybko może wylądować w porcie, ale nie pancerz jest najważniejszy w takim okręcie. Punkty żywotności sześćdziesiąt siedem tysięcy sto, obrona przeciwtorpedowa dwadzieścia pięć procent. Jeżeli chodzi o samoloty, to mamy samoloty szturmowe, które maksymalne uszkodzenia z rakiet są w stanie zadać na poziomie cztery tysiące pięćdziesiąt. Szansa na pożar to jest dwadzieścia trzy procent. Zasięg wykrywalności tych samolotów to jest dziesięć kilometrów i czas doładowania silnika wynosi sześć sekund. Ładunek rakiet wynosi cztery sztuki, w kluczu atakującym jest osiem samolotów. Jeżeli chodzi o bombowce torpedowe, to mamy tutaj bombowce, które zrzucają bomby skaczące. Te bomby mogą, mogą, przepraszam, to są torpedowe. Mamy tutaj zrzucane torpedy. Zasięg torped to jest sześć kilometrów. Dystans uzbrojenia torpedy to jest, zobaczcie, osiemset sześćdziesiąt siedem metrów. On jest dosyć długi i dosyć daleko od celu trzeba te torpedy zrzucać. To jest prawie kilometr, więc trzeba brać odpowiednią poprawkę, zwłaszcza że te torpedy mają czterdzieści trzy węzły. To nie są najwolniejsze torpedy, które są zrzucane z lotniskowców, ale trzeba brać na to poprawkę. Dosyć łatwo jest je wymanewrować. Liczba klucza atak- atakującego to jest siedem, czyli możemy maksymalnie zrzucić siedem torped. Jeżeli chodzi o bombowce z bombami skaczącymi, to tutaj sytuacja wygląda tak, że maksymalne uszkodzenia wynoszą osiem tysięcy siedemset, liczba odbić to są odbicia trzy, zasięg wykrywalności samolotów dziesięć kilometrów i do tego czas doładowania silnika dwadzieścia trzy sekundy. Każdy taki samolot zrzuca jedną bombę, czyli tych bomb mamy osiem. No i teraz zapraszam Was na bitwę, którą rozegrałem jakiś czas temu, tak abyście mogli sobie to na spokojnie zobaczyć.
Moi drodzy, ci, którzy zaglądają od jakiegoś czasu na streamy, pewnie wiedzą, że próbuję się uczyć gry lotniskowcami. Ostatnio wrzucałem też na Discorda jakiś czas temu jakby screeny z sesji z WoW Stats and Numbers, gdzie całkiem nieźle wyglądała moja gra na Rangerze, na Lexingtonie. Coraz lepiej wygląda na Immelmanie, ale jeszcze zadowolony nie jestem. Natomiast na Immelmanie udało mi się zrobić bitwę, w której osiągnąłem wynik na poziomie dwustu, ponad trzydziestu tysięcy obrażeń. Ta bitwa, którą tutaj widzicie, to jest moja pierwsza bitwa, którą rozgrywałem na tymże okręcie i ten uzyskany wynik przeze mnie, zwłaszcza jak na moje możliwości, był bardzo zadowalający, dlatego chcę wam tąże bitewkę pokazać, ponieważ oznacza to, że ten okręt jest stosunkowo mocną jednostką. No tu zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Mamy trzy odbicia i w, w czwartym jakby punkcie te bomby trafiają przeciwnika. Tutaj trafiły trzy bomby w Yamato, zadały osiem tysięcy sześćset obrażeń, więc tych bomb mogło trafić więcej. Coś tam pewnie zrobiłem nie tak. Tu cały czas starałem się też kontrolować pozycję mojego lotniskowca, żeby, żeby gdzieś tam nie zostać za szybko przypadkowo rozstrzelanym. No i poszukiwanie cały czas celu, ćwiczenie tego, żeby dawać odpowiedniego leada, jeśli chodzi o te bomby skaczące, żeby one spadały z odpowiednim wyprzedzeniem w stosunku do tego, jeżeli się przeciwnik tutaj przemieszcza. No i oczywiście wybieranie celu, który możliwie będzie najbardziej samotny, żeby wroga obrona przeciwlotnicza nie dawała się nam aż tak mocno we znaki. Tutaj wydawało mi się, że ten lead był dosyć poprawny. Zobaczymy, ile tam polosuje. No ładnie polosowało, bo ponad dwanaście tysięcy i jeszcze dwa pożary. Tam, jak z tego co widzę, to została użyta grupa R K tak zwana i w tym momencie już przeciwnik jakby, no jeżeli zostałby przez kogoś podpalony, no to, to wówczas, to wówczas będzie no in plus tutaj dla nas. Ja momentami będę tą powtóreczkę przyspieszał, żeby tego latania nie oglądać. No tu jest o tyle łatwo, że nie trzeba robić predropa dla kogoś, kto zaczyna na tych, zaczyna grę na lotniskowcach i, i gra lotniskowcami radzieckimi. Zobaczcie tutaj, z jakim, z jakim trzeba, ile, ile wcześniej trzeba zrzucić te, te torpedy. One tutaj się na przykład już nie mają szansy uzbroić, więc nawet jeśli trafią, to ten przeciwnik był na tyle blisko wyspy, że nic dobrego z tego nie wyniknie. Więc to jest pewna trudność, ale nie trzeba robić predropa, mamy tylko jeden klucz atakujący, atakujemy całym kluczem, klucz odwołujemy, klucz wraca nam na lotniskowiec, więc nie trzeba o tym pamiętać. Całkiem nieźle się z tych okrętów tutaj dropi te bombki na przeciwników, którzy grają niszczycielami, bo nie trzeba stosować się do tych odbić, można bezpośrednio zrzucać na przeciwnika. Wydaje mi się, że w tej bitwie takie sytuacje będą miały miejsce. Tu popełniłem oczywiście błąd, bo myślałem, że tam jest niszczyciel e, wrogi, e, którego oczywiście nie było w tymże dymku. Nie zwróciłem uwagi, czy to jest nasz dymek, czy to jest, czy, czy to czyj jest ten dymek. No i mamy kolejny dropik, tym razem znowu dwa pożary, sześć trafień, więc zobaczcie, tych obrażeń z dwudziestu dwóch tysięcy zrobiło się czterdzieści. No i mam wrażenie, że w tej chwili te pożarki będą tutaj intensywnie pracowały na ten nomen omen, no mówię, w moim wykonaniu dobry wynik końcowy. Ja byłem z tego wyniku bardzo zadowolony. Teraz oczywiście będzie tutaj poprawka, jeżeli chodzi o tego Conquerora. Tu trzeba było zwolnić, bo wyspa nam to utrudniła i niestety te bomby były źle zrzucone, bo się nie odbiły. Trzeba było poczekać, aż się wszystkie paseczki zapalą na kolorek zielony, no ale nie ma tego złego, można jeszcze spróbować polecieć do Conquerora lub do innego celu i spróbować zrzucić tutaj torpedy na któregoś z przeciwników. Trzeba oczywiście pamiętać o tym też, aby unikać zwarć okrętów. No tutaj niestety tego się nie udało do końca zrobić i zrzucone torpedy najwęziej jak się da w kierunku Yamato. On oczywiście może zareagować na to, co się tam wydarzyło i może próbować przyjąć je na dziób. Niemniej jednak tam widzicie, wpadło aż pięć torped i w tej chwili mamy osiemdziesiąt tysięcy obrażeń. W tym momencie poderwałem bombowce z bombami skaczącymi. No i teraz będę szukał kolejnego celu. No, lepiej by było zaatakować Yamato dla mnie z punktu widzenia takiego robienia jakby D M G. Natomiast zdecydowałem się zrzucić na niszczyciel, ponieważ on jest na tyle blisko, że jest dla mnie największym zagrożeniem i trzeba spróbować to zagrożenie oczywiście jak najszybciej wyeliminować. No to Yamato, gdyby się udało podpalić, on tam miał zalanie z torpedy, to na pewno to pracowałoby tutaj na naszą korzyść. No ale teraz będziemy próbowali właśnie robić kolejne podejście, jeżeli chodzi o e, torpedy.
Te torpedy chyba nie były zrzucone najlepiej, mam wrażenie, ponieważ lead, który dałem, był za mały. Jak widzicie, trafiły tylko dwie. Gdybym bardziej skierował je przed okręt przeciwnika, to tych torped trafiłoby zdecydowanie więcej. Tutaj było kolejne zalanie, więc możemy w tym momencie robić kolejne podejście do Yamato. Tu na razie już się nie skupiałem na niszczycielu. Zależało mi na tym, żeby to Yamato jak najszybciej podpalić. Trzeba było ruszyć lotniskowiec. Teraz Yamato ma pożar, który będzie już ładnie pracował na nasz wynik końcowy, jeżeli chodzi o zadane ogólnie obrażenia. No i trzeba szukać kolejnej ofiary, ponieważ Kurfürst jest zdecydowanie bliżej, no to w tym momencie będziemy mogli tutaj spróbować rzucić na Kurfürsta. Wydawało mi się, że Kurfürst się wbije w wyspę, dlatego nie dałem wyprzedzenia tymi torpedami przed okręt. Być może to był błąd, zobaczymy, ile tych, tych torped tutaj trafi w cel. Zobaczcie, ile czasu zajmuje tym torpedom uzbrojenie się. On jednak się w tą wyspę nie wbił, więc to był mój błąd. Oznacza to, że ten wynik można było zrobić dużo, dużo lepszy. Tych tutaj takich fail dropów było, widzicie, już przynajmniej e, kilka. E, no i teraz e, wydaje mi się, że tutaj już ten dropik był całkiem, całkiem spoko za jedenaście tysięcy obrażeń i tym razem już e, samoloty szturmowe, one też oczywiście dają nam szansę na to, aby przeciwnika podpalić. Najlepiej jest w taki pancernik strzelać po nadbudówkach, bo ta penetracja tych rakiet jest niezbyt duża. Tu oczywiście też trzeba dać odpowiednie wyprzedzenie. No tu strzeliłem troszeczkę za wysoko, ale gdzieś tam o część nadbudówek chyba trafią te rakiety. Mamy wywołany pożar, czyli ten efekt, który chciałem osiągnąć, został osiągnięty. Tym razem już bombowce skaczące w akcji. Na ten moment sto dwadzieścia jeden tysięcy obrażeń i trzeba tutaj resetować kapa przede wszystkim, no i zadawać tu obrażenia tym przeciwnikom. Niestety tu okręty są w zwarciu, tutaj już się nie da jakby nic szczególnego wymyślić, żeby tego zwarcia unikać. Mamy kolejny pożar. No i tym razem już samoloty uzbrojone, bombowce torpedowo uzbrojone w torpedy i będziemy próbowali robić dropa na Yamato, ponieważ Kurfürst, zobaczcie, został zatopiony. Tu fajne też można robić te ataki właśnie takie z za wyspy. Zobaczymy, czy nie jest znowu zbyt blisko wyspy tym Yamato, czy, czy będę w stanie, no właśnie, był, był za blisko wyspy i niestety te torpedy ponownie się nie uzbroją, więc to był źle dobrany cel. Trzeba było sobie poszukać kogoś innego. Trzeba było lecieć do Republiki.
Jest tutaj też obok Conqueror. No i teraz będziemy próbowali atakować Republikę. Tym trzecim odbiciem tego się nie udało zrobić, bo przeszkodziła troszeczkę wyspa, ale mamy trzy trafienia, mamy do tego pożar. Ten pożar przez kapitana Republiki pewnie będzie ugaszony. No i teraz atak na Conquerora. Zwróćcie uwagę, że te okręty, ten atak był źle zrobiony totalnie. Zwróćcie uwagę, że te okręty tutaj są bardzo blisko i stanowią dla mnie bardzo duże zagrożenie, dlatego stały się w tym momencie dla mnie celem priorytetowym. Tu oczywiście pomagał Hindenburg, pomagał również Gearing. Tu przyjmuje kapitan Conquerora torpedy. W zasadzie lepszym celem wydaje mi się byłby Conqueror w tym momencie, no ale zdecydowałem się jednak zrzucić torpedy na Republikę. <laughs> Teraz nie potrafię wam powiedzieć, dlaczego ta bitwa oczywiście była rozgrywana poza streamem, bo ona jest z czasu, gdy jeszcze tego okrętu pokazywać nie było można. Natomiast no, okręt generalnie wydaje mi się mocny mm, i wydaje mi się, że gracz, który ogarnia lotniskowce w, na przyzwoitym poziomie, będzie tym okrętem w stanie wykręcać naprawdę niesamowite wyniki. Teraz starałem się tutaj pójść takim szerszym łukiem, żeby od boku dolecieć do tej Republiki, żeby mi nie przeszkadzała żadna wysepka. Jeżeli chodzi o ten dropik, tu oczywiście najważniejsze dla mnie oprócz obrażeń jest to, aby tą Republikę spróbować podpalić. Teraz ten dropik był całkiem sensowny, zobaczcie, aż czternaście tysięcy obrażeń, jedenaście rakiet i do tego jeszcze polosowało nam pożar. No i kolejne ataki tu będą podejmowane. Tym razem już tylko Republika została, więc będziemy atakowali Republikę bombami skaczącymi, o ile oczywiście nam tu sojusznicy nie zatopią. No właśnie, nie zdążyłem z zakończyć zdania, ponieważ bitwa się skończyła. Przeciwnicy, z tego co widziałem, wygrali na e, punkty. E, no właśnie, i Nakhimov w rękach takiego nubka jak ja, mm, w pierwszej bitwie, którą grałem tym okrętem, jak widzieliście, kilka dropów było skaszanionych. Tu spokojnie można było zrobić dwieście trzydzieści, może nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy obrażeń, gdybym dobrał lepsze cele, gdybym nie skopał kilku dropów, ale podsumowując, sadzonych dziewięć torped, czterdzieści jeden bomb, do tego jedenaście pożarów, dwa zalania. Niestety nie mam innych ekranów podsumowujących tąże bitwę.
Mm, a szkoda. W każdym razie, w każdym razie ja z tej bitwy byłem, jak już powiedziałem, bardzo zadowolony i wydaje mi się, że ten okręt będzie dość mocny. Jak widzicie, bitwa była rozegrana siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i wydaje mi się, że w rękach gracza, który naprawdę ogarnia lotniskowce, to może być bardzo mocna jednostka. Jeżeli chodzi o minusy z, mo- z moich takich spostrzeżeń, to tak jak powiedziałem, ten czas uzbrajania się torped jest dosyć duży. Jeżeli są wyspy, to, to zrzucenie torped w taki sposób, aby one zdążyły się uzbroić w, w stosunku do przeciwnika, który jest dość blisko wyspy, jest w wielu przypadkach niemożliwe, co, co też było widać na tej powtórce. Natomiast te bombki skaczące można zrzucać z każdej pozycji, można zrzucać również bezpośrednio na cel. One tam wtedy mają troszeczkę mniejsze skupienie i łatwiej jest razić duże cele, natomiast, natomiast nadal te bomby są skuteczne i całkiem dobrze podpalają. Myślę, że jeżeli w przyszłości będę tym okrętem rozgrywał jakieś bitwy i będzie coś ciekawego, to pewnie Wam również taką bitwę będę chciał na kanale YouTube zaprezentować. W tym materiale to wszystko z mojej strony. <laughs> Ja myślę, że C V mainy będą chciały posiadać ten okręt i będą dla Was, dla mnie i, i, i dla tych w szczególności, którzy nie grają lotniskowcami, bardzo wkurzający. Zapraszam na kolejne materiały i do usłyszenia.